Witam wszystkich serdecznie, z tej strony Raptor i zapraszam już do kolejnego odcinka z ciekawostkami z Wiedźmina trzeciego. Dzisiejszy odcinek zaczynamy od nawiązania do krasnala Hałabały. Jest to krasnal, który podejrzewam jest bardziej znany dużo starszym osobom, które chociażby oglądają moje materiały, a wiem, że na pewno takie są. Tak czy inaczej, samo nawiązanie możemy znaleźć w podziemiach Novigradu, w tych kanałach, gdzie organizowane są chociażby wal walki chyba przez Tasaka, yy, nie przez Tasaka, tylko przez, Skurwienia, przez Skurwiela Juniora, a możemy usłyszeć to od jednego z krasnoludów yy, właśnie Tasaka, gdzie wypowiada on tam słowa, że sam jesteś kurwa Hałabała, albo jakoś tak. Tak czy inaczej, Hałabała jest to dosyć słynny krasnal, kiedyś był dosyć słynny, chociażby z książki Lucyny Krzemienieckiej z przygód krasnala Hałabały, albo z programu, albo z programu Lato z Hałabałą.
Ja też znam. Hmm, ale ta?
Mhm. Sam kurwa jesteś Hałabała.
Teraz mam dla was kilka takich małych ciekawostek w jednej ciekawostce. Dokładnie chodzi mi o sam fakt, jak często w Wiedźminie trzecim, i oczywiście to nie są wszystkie przykłady, które wam tutaj pokażę, napotykamy na to, co w teorii mogłoby nas naprowadzić na to, jak zakończy się historia Geralta, czy wręcz spoileruje nam to wszystko, ale wiadomo, że za pierwszym razem, gdy się to przechodziło, to no nie wiedziało się do końca, jak to się zakończy. No wiadomo, no, Wiedźmin trzeci jest bardzo długi, ma świetną historię, a już od samego początku niemalże byliśmy naprowadzani na to, jak może się to skończyć w licznych przepowiedniach, czy to tego starca, gdzie chociażby pokazywałem go w easter eggu z Obelixem, czy niedaleko jest z Monty Pythonem, z tym królikiem, czy chociażby w tym liście, w tej księgarni, liście od A, gdzie ten list możemy znaleźć w Novigradzie, w tej księgarni na rynku, czy pod koniec chociażby dodatku Serca z Kamienia możemy
Przepowiednia i kliny.
Już się robi.
spytać o Ciri i tam również dowiadujemy się o tych wydarzeniach, które się dopiero wydarzą, ale wiadomo, jak przechodzi się już Wiedźmina za którymś razem, to dopiero uświadamiamy sobie to, jak często twórcy dawali nam już to wszystko, zanim ewentualnie mogliśmy zobaczyć koniec tej historii.
A teraz mów, jakiej nagrody sobie Powiedz mi, gdzie jest Ciri, moja... Przybrana córka, wiem.
No jest to naprawdę coś no, niesamowitego, jak się o tym pomyśli, ile mieliśmy tych różnych poś, właśnie tych śladów, tych wskazówek, ale jakoś, no wiecie, te różne listy, jakieś tam dialogi i tak dalej, no szliśmy dalej w tą fabułę i aż tak się na to wszystko nie zwracało uwagi.
Niestety w tym przypadku nie mogę ci pomóc. Dlaczego? Są rzeczy, do których nawet ja się nie mieszam. Ciri jest ukryta przed moim wzrokiem. Jest poza moim zasięgiem. Ale to nie o jej odnalezienie powinieneś się martwić, bo odnajdziesz ją, jestem tego pewien.
No naprawdę świetna robota.
Więc o co?
Czyha na nią wielkie niebezpieczeństwo. Jeśli chcesz, mogę ci powiedzieć, jak go uniknąć. Chyba że wolisz poprosić o coś innego.
Kolejną ciekawostkę możemy znaleźć w książce Ostanie Życzenie i w grze, i oczywiście w tej prawdziwej, też również w opowieści Ostanie Życzenie, gdzie tutaj w tej książce mamy opisane, opisaną tą sytuację, gdy Geralt z Jaskrem łowili te ryby, no i również wyłowili pewien dzban. I w samej książce również wszystko było dokładnie tak samo, jak tutaj jest opisane, gdzie Jaskier oczywiście był uparty, no i otworzył ten dzban, tam znajdował się pewien dżin, no który mocno uszkodził, że tak powiem, Jaskra. Jaskier był w bardzo krytycznej e, sytuacji, e, ledwo tam przeżył. E, no i e, to był też moment, gdy Geralt spotkał pierwszy raz Yennefer, bo musieli udać się do pobliskiego miasta. Już teraz nie pamiętam, jak to miasto się nazywało. Na Ry chyba jakoś, już dokładnie nie pamiętam, ale tam chociażby właśnie Yennefer pomogła Jaskrowi. Oczywiście później również wykorzystała przez to Geralta, ale tak czy inaczej możemy o tym usłyszeć właśnie w tym ostatnim życzeniu, które możemy znaleźć na rynku w tej księgarni i pewnie w wielu innych miejscach. O tym sympatycznym skalnym trollu już kiedyś wspominałem, gdy wspominałem o nawiązaniu do pieśni Przyjedź mamo na przysięgę, którą właśnie śpiewa ten skalny troll na usługach armii redańskiej, który błoń, broni łodzi, ale że jest dosyć pomysłowy, no to jak wiadomo łodzie bronią się teraz same.
Redańska armia stoi. Przejścia nie ma. Nie będziesz kradł łodzi.
No i ostatnio dostałem również pewną ciekawostkę związaną również z tym, co on śpiewa, aczkolwiek chodzi o
Gdzie ta redańska armia?
No, przecie tu stoję.
inną pieśń. Tutaj chodzi o pieśń Piki do boju, miecze w dłoń, Nilfgaardczyka goń, goń, goń.
Co, ludzi nie widzi?
I jest to, jest to oczywiście nawiązanie do innej pieśni, którą zresztą możecie w tej chwili usłyszeć.
Zaciągłem się do armii króla Radoswida V. I mam rozkaz Wita Zorza, to piechurzy z Łukomorza. Piki do boju, miecze w dłoń, Nilfgaardczyka, goń, goń, goń.
Ciesz się, bracie szwoleżerze, masz protekcję w Belwederze. Lance do boju, szable w dłoń, bolszewika goń, goń, goń. Lance do boju, szable w dłoń, bolszewika goń, goń, goń. W Belwederze, na kwaterze, pośpisz, bracie szwoleżerze. Lance do boju, szable w dłoń, bolszewika goń, goń, goń.
Pamiętacie tego małego questa w Białym Sadzie, gdzie musicie sporządzić pewną jaskółkę, pewną, no eliksir, jaskółkę dla pewnej chorej kobiety? Tam również jest, jest zielarka Tomira i w pewnym zakończeniu Wiedźmina trzeciego, gdy z tego co mi się zdaje tam Radowid musi dojść do władzy, możemy ją ocalić, ponieważ gdy jesteśmy wtedy na końcu w Białym Sadzie, to gdy zejdziemy troszeczkę z tego naszego szlaku, możemy pójść do niej i jak się okazuje, łowcy czarownic podpalili ją dom i chcieli ją chociażby tam zgładzić. Oczywiście mamy okazję ją wtedy uratować, więc warto oczywiście to zrobić. Ja oczywiście Radowida nie doprowadziłem, nie, nie dałem mu dojść do tronu, więc no, tego zakończenia nie miałem, ale fajnie, że udało mi się na to natknąć. Także dziękuję serdecznie już za oglądanie. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Zapraszam do kolejnych i oczywiście podsyłajcie
Thank you.
Wounds need a look?
swoje własne ciekawostki. Pozdrawiam, narka, miłego dnia.
I'll manage now.
Hunters could come back.
I'll not wait round for them.
Miałem bronić łodzie, ale nie było drewna na ten taki płot do obrony. Ale były łodzie. Zrobiłem płot z łodzi i teraz łodzie bronią się same.